Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku chyba jedna z najbardziej wyczekiwanych serii na tym kanale, czyli rowery moich widzów. Dostałem ogromną ilość zapytań na maila, kiedy rowery moich widzów, kiedy można się spodziewać odcinka, także ten dzień właśnie nadszedł. W tym odcinku zaczynamy na grubo, tak jak informowałem na jednych z live'ów, czyli zaczynamy aż od dziesięciu osób, dziesięciu rowerów w tym zestawieniu. Jeszcze jedna sprawa, zanim przejdziemy do oglądania. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a doceniasz choć trochę moją pracę, proszę zrób to teraz. Pod tym filmem masz czerwony przycisk, a teraz przechodzimy do oglądania. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Kacper. To on nadesłał jako pierwszy swój rower, także serdeczna piąteczka dla Ciebie, Kacper. Kacper napisał, że posiada on rower o marce Cross. Ma go od maja dwa tysiące siedemnastego roku i jest z niego bardzo zadowolony. Nic jeszcze nie wymieniał, ale za niedługo będzie trzeba wymienić tylną oponę. W rowerze hamulce są tarczowe, a koła są o rozmiarze dwudziestu sześciu cali. Kolor roweru jest matowy. Na końcu Kacper dodaje, że zapomniał napisać, iż kupił go za tysiąc siedemset złotych. Jako że jest to pierwszy odcinek, oceny będą nieco wyższe, z kolejnymi odcinkami będziemy trochę surowiej podchodzić pod temat. Rowery, które będą prezentowane w tym zestawieniu, ocenialiśmy razem z widzami na live'ie, także dziękuję Wam bardzo, że pomogliście mi oceniać. Wspólnie doszliśmy do wniosku, że Kacpra rower nie jest zły i daliśmy mu ocenę około siedem i sześć na dziesięć. Taka też ocena ląduje ode mnie. Drugą osobą, która nadesłała rower, jest Kamil. Kamil, piąteczka dla Ciebie. Kamil prezentuje nam Alpinę Eco M dziesięć, a rower ten dostał na komunię. Komunia była w maju dwa tysiące siedemnastego roku. Rower ten nowy kosztuje tysiąc dwieście złotych, jak wspomina Kamil, ale w tym momencie prawdopodobnie mógł zdrożeć. Rowerem jeździ się wspaniale, to taki cross, tylko po prostu tańszy. Jest piękny i Kamil poleca go każdemu. Kamil jeszcze w opisie dodał, że był na gwarancji, ponieważ przerzutki się wykrzywiły, a te na zdjęciach prezentowane są to te same przerzutki, tylko po prostu po naprawie. Kamil podsumował, że rower jest godny uwagi. Dorzucił jeszcze, że ma opony dwudziestosześciocalowe, a dokładniej dwadzieścia sześć razy dwa zero. Kamil jest moim świeżym subskrybentem, ponieważ dał mi suba tydzień temu, niemniej oglądał mnie od trzydziestu dwóch tysięcy widzów. Także jeżeli jesteście takimi osobami jak Kamil, a nie daliście jeszcze suba, a oglądacie mnie od dawna, możecie mi dać tego suba, jeżeli lubicie po prostu wracać na ten kanał. W przyszłości możecie oczywiście ewentualnie odsubować, nie ma z tym żadnego problemu, a Kamilowi daję ocenę sześć i pół na dziesięć. Kolejną osobą w tym zestawieniu jest Marcel i Marcel, również dla Ciebie pozdrowienia. Napisałeś, że masz czternaście lat i zakupiłeś rower za cenę tysiąc pięćset złotych. Było to około rok temu. Rowerem w ciągu tygodnia Marcel robi około trzydziestu do czterdziestu kilometrów.
Wykorzystuje go do jeździe po lasach i po mieście. Pierwszego dnia posiadania miał kilka wypadków spowodowanych przez przednie hamulce, które zaciskały się co jakiś czas, co przeszkadzało w jeździe. I to tyle z Marcela opisu, szkoda, że go tak mało, rower po prostu zasługuje na większą uwagę, mogłeś również pojechać gdzieś rowerem, zrobić zdjęcia gdzieś na zewnątrz, wtedy dostałbyś na pewno wyższą ocenę. Niemniej twój rower także oceniliśmy na live'ie, daliśmy ci ocenę pięć i trzy na dziesięć, także nie jest najgorzej. Kolejną osobą tego zestawienia jest Karol i Karol, żółwik dla ciebie. Karol wysłał nam rower typu Dirt N S Traffic. Rower posiada od około półtora roku. Piasty N S dwa tysiące czternaście, kierownica i mostek Proof, obręcze i szprychy Dartmoor D M dwadzieścia cztery dwudziestosześciocalowe. Tutaj w ogóle uprzedzam, że jeżeli którąś nazwę przekręcę, wybaczcie mi za to, jeszcze nie jestem tyle z tymi nazwami w stu procentach obyty. Korby tej samej firmy z dwa tysiące piętnastego. Gripy Primo, rama N S Traffic, czarny Amorto Duro stu milimetrowy, lecz teraz założył czerwonego RockShoxa, również stu milimetrowego. Pedały zastosowane w tym rowerze to N S Bikes, a sam rower jest prawie w idealnym stanie. Są co prawda małe zadrapania, ale to bywa przy takich rowerach, jest to po prostu naturalne. Z opisu Karola to wszystko, nadmienił jeszcze, że liczy na wysoką ocenę. Oczywiście jestem obiektywny, czasem mi piszecie, że czekacie na osiem na dziesięć albo dziewięć na dziesięć, ja nie biorę tego pod uwagę, oceniam zdjęcia, a te zdjęcia są naprawdę świetne. Widać w Karolu na niektórych zdjęciach żyłkę artysty, jeżeli sam robiłeś te zdjęcia, to fantastycznie dobrałeś scenerię, w jakich je zrobiłeś. Nie mam tak naprawdę nic do dodania, na live'ie tym rowerem byliśmy po prostu zachwyceni. Dajemy Ci ocenę dziewięć na dziesięć i lecimy dalej. Kolejną osobą jest użytkownik o niku Czerwony, także serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Czerwony wysłał nam rower marki Specialized Demo osiem. Jest to rower z dwa tysiące szesnastego roku, rama M K, piasty Evo V dwa, kierownica Rental, przedni amortyzator to Boxer, amortyzator tylny sprężyna, Fox, hamulce z manetkami Z. Jest to rower, który posiada dziesięć przerzutek, w Polsce kosztuje około dwanaście tysięcy złotych, w Austrii natomiast kosztuje około sześć tysięcy, w przeliczeniu oczywiście na złotówki. I tutaj temat jest taki, że szkoda, że trochę napisałeś mało opisu, mogłeś napisać chociaż jak ci się rowerem jeździ, no i porobić troszeczkę więcej zdjęć. Wystarczyło tylko jedno zdjęcie z karteczką i mogłeś zrobić zdjęcia całości roweru. Tutaj skupiłeś się tak naprawdę na podzespołach, oczywiście doceniam to, dajemy ci ocenę sześć i pół na dziesięć, taką też ocenę dostałeś na live'ie. Kolejną osobą tego zestawienia jest Dominik i Dominik, piąteczka dla ciebie. Przedstawiłeś nam rower marki Focus. Opony ma z firmy Maxxis, felgi mają po dwadzieścia sześć i pół cali. Siodełko Concept, a z amortyzatorami w sumie nie potrafiłeś mi powiedzieć, jakie są firmy. Dla mnie nie jest to jakieś super ważne, przerzutki natomiast masz Shimano.
Wspomniałeś, że bardzo dobrze Ci się tym rowerem jeździ, a jazda nim należy do przyjemnych. Tutaj przeprosiłeś mnie, że rower jest brudny, ponieważ jeździłeś nim po lesie i potem zrobiłeś zdjęcia. Dominik rower posiada od dwóch lat i kupił go za około trzy tysiące złotych. Szczerze powiedziawszy, to chyba jakoś słabo jeździłeś po tym lesie, ponieważ rower wydaje mi się w stu procentach czysty, także w sumie nie wiem, może przetarłeś go szmatką, a może zdjęcia nie oddają po prostu w stu procentach tego, że jest brudny. Nie wiem jak wy, ale ja bym ocenił Dominika na ocenę sześć i siedem na dziesięć. Po prostu napiszcie mi w komentarzu, czy się zgadzacie z tymi ocenami. Kolejną osobą jest Piotr, a jego nick to Kwadrat. Serdeczne pozdrowienia dla Ciebie, Piotrze, a przedstawiasz nam B M X-a Radio Psycho Yellow. Rower posiadasz od dwóch lat. Rama dwudziestka, zębatka radio, piasta tył Novatec Rebel, a przód razem z obręczą i mostkiem marki Salt. Kierownica Federal dziesiątka, pedały i supporty Dartmoor. Rower przez Piotra został kupiony z Lombardu na Allegro za bardzo okazyjną cenę trzysta pięćdziesiąt złotych. Z czasem wyczynowej jazdy wiadomo, że części się zużywają i przez to zainwestował już w niego ponad tysiąc złotych. Z racji żółtego koloru bardzo rzuca się w oczy i nazywany jest przez niego Cytrus. B M X-em jeździ najczęściej po skateparku, lecz ma momenty, w których często jeździ nim po mieście. Mimo wielu napraw bardzo się do niego przywiązał i jest dumny z jego wyglądu oraz sprawności. Piotrowi daje ocenę siedem i pół na dziesięć. Kolejną osobą jest Jasiek. Jasiek, pozdrowienia dla Ciebie, kojarzę Cię z moich live'ów. Powiedziałeś, że mogę Cię podać jako Devonix, podejrzewam, że jest to Twoja ksywa, także Devonix chciałby zaprezentować swój rower marki Kross Hexagon X trzy. Rower zakupiony czternastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, więc ma już go ponad rok czasu, a kosztował tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych po zrabatowaniu o pięćdziesiąt złotych. Rowerem jeździ się bardzo dobrze, ma on siedem przerzutek. Devonix co nieco interesuje się stuntem, czy też robieniem różnych trików na rowerze, już prawie umie jeździć na tylnym kole i robić tak zwane wheelie. Rower ma również dobre amortyzatory, więc można nim poskakać i nieraz podjeżdżając pod jakiś większy pagórek zrobił salto w tył. Tutaj tak naprawdę w to nie wątpię. <laughs> Co? Jak ty zrobiłeś salto w tył? <laughs> Nie no, muszę być poważny, jedziemy dalej. Od kiedy rozpoczęła się wiosna, zaczął jeździć codziennie tym rowerem do szkoły, bo niestety jeszcze się uczy. Ten rower jest z edycji piętnastej tych modeli. Z góry przepraszam za wszystkie błędy ortograficzne, nie patrzę na to, także spokojnie. Dajemy Ci ocenę siedem i pół na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Bartek. Piąteczka dla Ciebie. Chciałbyś zaprezentować nam swoje oczko w głowie, którym jest rower Merida Big Nine czterdzieści, kolor czerwony. Rower został zakupiony w lipcu dwa tysiące szesnastego roku za około dwa tysiące pięćset złotych. Do roweru zostały dokupione błotniki za około sto pięćdziesiąt złotych oraz lampki. Lampki niestety zostały skradzione. Rower Bartkowi dumnie służy od dnia zakupu i nigdy go nie zawiódł. Jazda nim sprawia wielką przyjemność dzięki wspaniałym amortyzatorom. Koła w tym rowerze to dwudziestodziewięciocalowe koła. Jeździ nim najczęściej po terenie, do jakiego został stworzony, czyli po lasach, żwirze i górach. Rower sprawuje się idealnie w rajdach, nigdy się za niego nie wstydził i nie będzie.
Chciałby dodać, że ma on dziewięć przerzutek na tył i trzy na przód. Posiada łatwy sposób ich zmian i pokazał je na zdjęciu. Rower jest bardzo lekki, waży siedemnaście kilogramów, dzięki czemu jazda nim jest jeszcze bardziej satysfakcjonująca. Posiada on również regulację amortyzatorów. Dzięki temu systemowi można całkowicie usunąć uginanie się amortyzatorów. Rower dla Bartka jest po prostu idealny i nie zamierza go zmieniać przez najbliższe lata. Tutaj tak naprawdę zdjęcia mówią same za siebie, ja aby nie przedłużać daję Ci ocenę osiem i pół na dziesięć i przechodzimy do ostatniej osoby. Ostatnią osobą jest Michał i Michał, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Chciałeś nam przedstawić rower Specialized Demo osiem z dwa tysiące piętnastego roku. Rower kupiłeś za siedem tysięcy złotych około miesiąc temu. Michał używa go do downhillu oraz do skakania. Niestety w tym momencie rower został oddany do serwisu i nie może nim jeździć, niemniej te przesłane zdjęcia należą do bardzo ładnych i są to jedne z najlepszych zdjęć tego zestawienia. Wszystkie zdjęcia oczywiście są zrobione przez Michała i na live'ie ten rower zrobił na nas największe wrażenie. Mimo trochę skromnego opisu i skromnej ilości zdjęć, dajemy Michałowi ocenę dziewięć i jeden na dziesięć. Gdybym mógł, najchętniej dałbym Michałowi, Bartkowi i Karolowi taką samą ocenę, chłopaki na to po prostu zasługują, aby wygrać ten odcinek. Niemniej zwycięzca może być tylko jeden, został nim w moim odczuciu Michał, a wy napiszcie w komentarzach, kto według was powinien wygrać to zestawienie. Tak czy tak, w tym odcinku to wszystko, słyszymy się niebawem, nadsyłajcie swoje rowery i dajcie znać, czy taki odcinek podobał wam się. Jeżeli mam coś zmienić, dajcie znać w komentarzach.